Witajcie w siódmym odcinku SzybkiStrzał, gdzie zobaczymy niesprzedane i niezrobione, czyli złomowisku z lat 90.
Słyszałem wiele historii na temat tego miejsca, jednakże wydaje mi się, że jest to po prostu stara autokasacja lub stary parking depozytowy.
Tawria. Tu mamy Golfa dwójkę w wersji special. Zastawria. To nie mam pojęcia, co to jest. Zastawy, Wartburgi, Skoda 105, 120. Zgniła syrena. Zaporożec, proszę. Ogólnie pewnie wiele osób z Was oglądających to mówi, kurde, ale bym ratował. Pamiętajcie, że to jest złomowisko z lat 90., gdzie te samochody były nic nie warte. Na przykład taki duży Fiat. Wtedy to był śmieć kupowany za flaszkę do lasu, żeby się wybawić. A to drugi stan agonalny. Kolejna nic nie warta syrena. I kolejna. I Skoda. Wartburg. Jest tu bardzo klimatycznie ze względu na śniegową atmosferę zimową. Proszę, widzę kolejny rarytas, jakim jest syrena R20. No napadało śniegu.
Kawałek Skody z wydechami. Kolejna nyska bez przedniego zawieszenia, jednakże z silnikiem. Polonez 1, Polonez 2, pięknie. Natura nam pokazuje, że z nią nigdy nie wygramy. Jest tu słupek przedni w Polonezie, który przegrał walkę z naturą. Co dalej? Trabant, zastawa. O, a to jest... O, żeby nie palnął głupoty.
W sumie nie mam pojęcia, co to jest.
Polonez Caro. Ford Taunus w trzydrzwiowej wersji, nie nadający się do niczego. Renault 21 w wersji kombi. Maluchy, maluchy, maluchy. Polonez, Borewicz. Rover 323. Podzwonię. Fiat 126p. Wartburg. Kadecik.
Garbusik. Fiat. Ojej. Mercedes. Mercedes. Znowu kadet w wersji kombi.
Takie ładne ustawienie wskazywałoby na parking depozytowy, jak myślicie?
Galeria niekochanych maluchów. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. W drugim z tyłu jest drugi rząd i trzeci. To był kiedyś bis. Już nie jest. Przewaga samochodów polskie dostępne w latach 90. Wszystkie rodzaje Fiatów, Polonezów, Maluchów, Zastaw, Skód, Opli. Parę Mercedesów się trafiło. Znowu kadet. Oj, to chyba jest kadet B w coupé.
Z naturą nie wygrasz, jak pokazuje nam Skoda.
W większości samochodu nie jestem w stanie rozpoznać, no aż takim znawcą nie jestem. To jest Peugeot najprawdopodobniej. Nie znam modelu. Fiaty, Trabanty, Fiaty, Fiaty, Skody, Skody, Maluchy. Uno pierwszej generacji. Ascona. Duży Fiat, to nie mam pojęcia, co to jest. 125. O, jak ładna tabliczka. To jest, moi kochani, taki coś z grupy VAG. Boże, co ja mówię? No grupa VAG, Audi. 80 B2? Nie wiem, zaraz na pewno w komentarzach odpowiecie. Ford gówno Word, tak mówią. Trabanciki. W grupie, bo w grupie raźniej. Genialny Trabant. Czy kolor Trabanta. 601. Zastawa. Fuh. To jest zagwozdka dla mnie, naprawdę nie wiem. A nie będę głupot opowiadał. Wartburgi. A to ci ciekawe. Rozcięcie. <laughs> Silnik spadł na ziemię. Nie, nie widać. Mo pierwszej generacji. Po lampach. Opel. Rekord. Zaporożec.
Także jest wiele teorii na temat tego miejsca, jaka jest prawdziwa. Nie wiem i głupot nie będę opowiadał. Samochody no, są w 95% w stanie agonalnym, nie nadające się do niczego. Do niczego. Wiele eksponatów tego jakże wspaniałego muzeum jest zakopana pod śniegiem. I nawet połowy z nich nie widać, bo z połowy nich zostały tylko dachy. O, klapa do Borewicza. Mnóstwo syren, kół, a jeszcze idziemy. <laughs> Zgniła syrena. Moje ukochane zgniłe syreny.
I keep falling back, yeah, I keep falling back, oh, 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 oh. Try to give it up, I try to let it all go, oh, oh. I think I need you, think I can live without all of your flaws and all of your ups and downs. I really need you to work this out for me. Now I'm back at square one and there's no turning back to what we were and all we had. Ain't nothing I can do about that. I know I let you down. I'm back at square one and there's no turning back to what we were and all we had. Ain't nothing I can do about that. I know I let you down. Do you remember those days, how we had it back? Oh, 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 oh. We had it all back then. How was I to know? I think I need you, think I can't live without all of your flaws and all of your ups and downs. I really need you to work this out for me. Now I'm back at square one and there's no turning Back to what we were and all we had. Ain't nothing I can do about that. I know I let you down. I'm back at square one and there's no turning back to what we were and all we had. Ain't nothing I can do about that. I know I let you down.
I na deser dwie zapiekanki. Dobry, dwie zapiekanki z pieczarkami, dziękuję. I pytanie na koniec dla Was, czy przyszłe pokolenie kiedykolwiek na jakimkolwiek szrocie będzie patrzeć tak z sentymentem, tak jak wy przed chwilą patrzyliście na ten otóż cały barłóg? Czy będą łezka wokół się będzie kręciła, kiedy będą oglądali golfy piątki na szrocie? To jest pytanie dla Was. Dzięki i do zobaczenia. Siema.
A widzimy się za tydzień w kolejnym szybkim strzale. Jeżeli podobało Ci się to wideo i chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj kanał w lewym górnym rogu. Siema!